Po prelekcjach na ostatnim zjeździe absolwentów usłyszałem takie zdanie. W większości osób nie brakuje wiedzy, brakuje wiary, że zadziała to akurat w ich wypadku. I to zdanie automatycznie teleportowało mnie do czasów, kiedy jeszcze nie działałem w nieruchomościach i faktycznie do momentu, kiedy nie poznałem osoby, która była podobna do mnie i osiągała sukcesy w nieruchomościach, tak długo nie wierzyłem, że może to zadziałać w moim przypadku. Dlatego postanowiłem nagrać całą serię case study z absolwentami moich szkoleń, którzy odnoszą niesamowite sukcesy, żebyście mogli zobaczyć też po pierwsze, jakie mięcho przekazują, a po drugie, jak to wyglądało od kuchni. Cześć, nazywam się Filip Kowarski i w tym podcaście od kuchni pokażę Ci, jak prowadzę biznes i jak inwestuję. Mam to szczęście, że na swojej drodze spotykam niesamowitych przedsiębiorców prowadzących wielomilionowe biznesy. Mam też sporo przemyśleń i nie było miejsca, gdzie mógłbym się tym wszystkim podzielić. Więc jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak prowadzić swój biznes, to jest to podcast dla Ciebie. Od etatu do mieszkań na wynajem, a na końcu flipy. Jestem dzisiaj z Michałem. Cześć Michał.
Cześć Filip, witaj.
Powiedz, na jakim jesteś teraz etapie, co robisz, co zrobiłeś, jak działasz w nieruchomościach.
No, jak Filip podpowiedział, mam na imię Michał, działam, inwestuję w Lubinie i w miastach tutaj pobliskich. W zasadzie w 90% w Lubinie mam tylko jedno mieszkanie na wynajem w Polkowicach. Działam z Mariką, to jest moja partnerka życiowa i biznesowa, dzielimy się obowiązkami. Razem mamy 15 mieszkań na wynajem i około 5 do 6 mieszkań na bieżąco flipujemy, czyli jakieś umowy przedwstępne, mieszkania do remontu, mieszkania posprzątane i w umowie przedwstępnej do sprzedaży. Tak to aktualnie wygląda.
Ile masz flipów na koncie? Ile macie?
Ja dobiję w tym roku do 60. Ja tak dawno startowałem, że ciężko mi, nawet próbowałem się przygotować do tego spotkania, po zdjęciach jakoś te pierwsze gdzieś tam wyciągnąć, żeby dokładną liczbę zbadać. <clears throat> Natomiast w tym momencie to będzie około 55.
Twoja historia nie jest wcale taka krótka, bo widzę, że tutaj to już jest ponad 8 lat. Jak to się wszystko zaczęło? Od czego, przez co, jaki był finał?
Zaczęło się tak naprawdę od książki, która mnie zainspirowała do tego, żeby zmienić swoje podejście do pieniędzy, do nastawienia. I w Empiku kupiłem książkę Roberta Kiyosaki. Oczywiście nie wiedziałem, że tak się da nagle, nie? To zmiana wszystkiego o 180 stopni. Ja wcześniej grałem na gitarze, oczywiście zawsze tych pieniędzy mi gdzieś tam do pierwszego nie starczyło, na etacie zarobki nie były satysfakcjonujące. No i w końcu właśnie to mnie tknęło jakby do tego, żeby coś zmienić. Jak przeczytałem tą książkę, to tam...
To może jeszcze, Michał, skąd się ta książka, skąd pomysł na tą książkę? Bo historia jest przeciekawa.
<laughs> Okej, miałem uzbierane jakieś pieniądze, ale Było ich tak mało, że nie wiedziałem, co z nimi zrobić, więc wpisałem w Google'ach, co zrobić z kwotą X. No i jak wpisałem taką frazę, to się <laughs> wyskoczyły odpowiedzi, że z takimi pieniędzmi to raczej zainwestuj w wiedzę. Kup sobie książkę i może ci coś to da. I tak zrobiłem. Poszedłem do Empiku, kupiłem książkę, tam na ostatniej stronie było napisane, żeby pojechać na seminarium dotyczące branży, którą chcę się zajmować. No i tak to się zaczęło. I wtedy już wiedziałem, co chcę robić, jak to będzie wyglądało. Oczywiście te moje gdzieś tam decyzje później się zmieniały, bo to miały być wyłącznie mieszkania na wynajem, ale się okazało, że banki nie chciały mi sfinansować czwartej nieruchomości na wynajem. Jeszcze wtedy to nie było takie, dzisiaj bym to pewnie z internetu wyciągnął tą wiedzę, a ja po pierwszym mieszkaniu na wynajem kupiłem na jednym przetargu 3 następne, a bank chciał mi sfinansować tylko 2. No i nie miałem co zrobić z czwartą, to ją sprzedałem. No i niechcący zrobiłem pierwszego flipa. Jak zrobiłem pierwszego flipa, no to później tak <laughs> zacząłem kalkulować, może to jest właściwsza droga niż mieszkania na wynajem, które dawały wtedy może 8, może 9% stopy zwrotu. I tak to się zaczęło, nie? I flip za flipem. Gdzieś tam może nie tak metodycznie to robię, tak, robiłem wtedy, tak jak dzisiaj, ale gdzieś tam robiłem takie pierwsze flipy już wtedy można powiedzieć na ładnie. To nie były takie ładne jak dzisiaj robię, ale już dokształcałem się z homestagingu, z aranżacji i generalnie z remontów.
<laughs> Powiedz mi, bo słyszę, że masz doświadczenie, zrobiłeś kilkadziesiąt transakcji, kilkanaście mieszkań na wynajem, więc doświadczenie masz ogromne, zbierane przez lata. To skąd pomysł, żeby wybrać się do nas na szkolenie, żeby pogłębiać tą wiedzę, no bo po co?
To jest bardzo dobre pytanie i kwestia wybrania się na szkolenie Flipy 2.0 no, była taka niejednoznaczna, ale miałem już dość tych remontów, to znaczy ja nie mogłem przeskoczyć takiej bariery 4 do 6 flipów rocznie. Po prostu remonty mi schodziły za długo, sprzedaż tych mieszkań schodziła za długo. Ja też technicznie dwie lewe ręce, więc ciężko tutaj było jakoś wybrnąć z niektórych opresji remontowych. I tak borykając się 2, 3, 4 lata stwierdziłem, że żeby zrobić jakiś kolejny krok, no muszę ja zmienić nastawienie. No i jak Filip z Konopi wyskoczył Filip, który mówi, po co remontować gdzieś tam na webinarach. Po prostu można zrobić flipy posprzątane, flipy odświeżone. No i stwierdziliśmy z Mariką, kurczę, trzeba spróbować, jedziemy. Czyli podsumowując, chciałem po prostu skalować te flipy. Wiedziałem, że tak dalej jakby nie zeskaluję do takiego poziomu, jaki bym chciał. Dzisiaj też jeszcze to nie jest taki docelowy mój poziom, ale już mi doszły 4 czy tam 5 flipów mogę do roku gdzieś tam dołączyć. I to jest oczywiście gdzieś tam dodatkowy przychód.
A co ci się podobało najbardziej? I tu mówisz jako osoba doświadczona, więc myślę, że to też takie przemyślenia będą istotne?
Najbardziej dwie rzeczy mi się podobały w szkoleniu. Masterclass, bardzo często do niego nawet na tym poziomie wracam. Regularnie do niego wracam. To są często pokazane kruczki, często motywy rozmowy ze sprzedającym, z kupującym, z pośrednikiem, jakie wykorzystuję na bieżąco. I czasami w codziennych działaniach o nich się zapomina. Ja bardzo często wracam do masterclassa, wynotowuję te rzeczy, więc on dla mnie jest już, tak myślałem, że po takim masterclassie po co jechać na samo szkolenie? On daje już, nie wiem, według mnie 95% przygotowania do flipowania. I druga rzecz to jest oczywiście te 5%, czyli networking, poznanie środowiska, chłopaków. No, według mnie jedna z najlepszych społeczności, jeżeli chodzi o flipowanie. Czyli dwie rzeczy, masterclass i społeczność.
Okej, czyli wiedza. No tak, ta wiedza, niuansiki i tu Ci, Michał, powiem, że ja też tak mam, że czasem wracam sobie do własnych nagrań, czy nawet własnych checklist, które są częścią tego szkolenia i mówię, kurde, robiłem to, to jakim cudem, na przykład robiąc to kilkanaście, kilkadziesiąt razy, mając jakąś taką na przykład taktykę negocjacyjną albo stałe pytanie, które zawsze zadawałem, mija parę lat i nagle mówię, kurde, ja nawet nie pamiętam, że ja kiedykolwiek to robiłem, nie?
Ja u Was poznałem parę dodatkowych cwancyków na szukanie okazji inwestycyjnych, dzięki którym po zastosowaniu każda mi się zwróciła. To są najprostsze rzeczy, możemy je omówić osobno. Nie wiem, czy będzie taka możliwość, czy mówić teraz, ale zrobiłem te trzy rzeczy, których nie robiłem wcześniej i każda mi przyniosła flipa.
Mhm. No to daj jakąś taką jedną z ciekawości.
Na przykład coś, czego nie robiłem wcześniej, to po prostu nie takie regularne wrzucanie ulotek, tylko dowiedziałem się na szkoleniu, że po prostu, to chyba ty, Filip, mówiłeś, że idziemy gdzieś na mieszkanie, chociażby czy do wynajmowanego mieszkania, czy do jakiegoś innego mieszkania, żeby zabrać ze sobą wizytówki i po prostu po drodze wrzucić do skrzynki. I miałem taki przypadek, że kolega mnie poprosił, żeby wycenić mu mieszkanie. Kurczę, no ja jestem zajęty, nie bardzo mi się chce, ale sobie myślę, no dobra, poprosił mnie, ale to chociaż wezmę te wizytówki. I to po prostu był taki zbieg okoliczności, że tydzień później zadzwoniła kobieta z tego mieszkania, do którego nie chciało mi się iść, że wyciągnęła właśnie wizytówkę, ona potrzebuje tu i teraz sprzedać mieszkanie. No to jak coś takiego usłyszałem, pojechałem na drugi dzień, bo to był najwcześniejszy termin, jaki jej pasował i dzięki temu, ja sobie nawet przypomnę, zysk z flipa 62 500, nie? Także dla mnie to jest rewelacja tu w Lublinie, bo my operujemy na mniejszych kwotach. Flip posprzątany, szybka akcja, w miesiąc się w zasadzie, <laughs> można powiedzieć, zwróciło pięciokrotność szkolenia.
Aha.
Nie?
A jedna drobna rzecz, nie? O której by się taka oczywista, jak nie stosujesz, to nie? No.
Mam jeszcze parę innych, ale no, <laughs> jak wejdziemy w to, to będziemy dyskutować długo.
Dobra. Dobra.
A powiedz mi o mitach, bo słyszę o sukcesach, wiem, że są jakieś mity, błędy, które popełniają. Taki może nie pytam sam błąd, który można popełnić, co takie błąd myślenia, jakiś taki mit, który widzisz u siebie, u innych dotyczący nieruchomości.
Przede wszystkim taki, że trzeba mieć kapitał na start, żeby inwestować w nieruchomości. Już dawno się od tego uwolniłem, ale nawet mnie to gdzieś tam blokowało. Jak pojechałem na pierwsze szkolenie te x lat temu, no to nawet znajomi mówili, co? Przecież bez kasy nie kupisz nieruchomości. I dzisiaj wiem, jakie to jest ograniczające.
Okej, a rozwinąłbyś? Skąd te pieniądze brać? Od znajomych, od rodziny, z banku, od inwestorów?
Dokładnie tak. Jeżeli jest taka możliwość, nawet w dzisiejszych czasach, kiedy nawet my bierzemy dalej mieszkania na wynajem, bierzemy na kredyt, mimo że dzisiaj już te stopy procentowe poszybowały, ale jeżeli mieszkanie znajdziemy naprawdę w fajnej, niskiej cenie, no to tego kredytu nie powinno być na tyle dużo, żeby rata kredytowa nie pokryła, żeby czynsz z najmu nie pokrył raty kredytowej. No to pierwsza taka prosta strategia. A druga to naprawdę, jeżeli zrobimy 3-4 transakcje, to bardzo łatwo jest chociażby kogoś z rodziny przekonać, że to jest fajny temat, my się tym zajmiemy, zaopiekujemy, tylko daj kawałek kapitału, albo najlepiej 100% i zobaczysz, jak to wygląda.
No tak, tu jeszcze przy okazji tego, że rozmawiamy, to na jedną rzecz chcę zwrócić uwagę, bo to jest mit numer jeden i faktycznie on jest bardzo często powtarzany, czyli nie mam kasy. A drugi mit, już pomijam to, że nie ma okazji, no bo jak słyszymy, no to te okazje raczej są.
Nie ma.
Ale trzecia rzecz, że no da się działać tylko i wyłącznie na rynku rosnącym, a tak naprawdę wiesz, jeżeli ty kupujesz mieszkanie kilkadziesiąt, czasem nawet 100 tysięcy poniżej ceny rynkowej, no to nawet jeżeli ten rynek jest średni, nawet ten rynek jest spadający, a masz mieszkanie, które możesz sprzedać dalej mocno poniżej ceny rynkowej, też się da działać, nie? I teraz to jest jakby tutaj z mojej strony, ludzie w Stanach robią flipy od dziesiątek lat i to jest normalne. I tam mieliśmy różną koniunkturę, rosło, spadało, stało w miejscu. I jakimś cudem oni dalej to robią i są ludzie, którzy robią flipy 30 lat i cały czas to robią, a w Polsce mamy ekspertów, którzy mówią, że tylko da się flipować, jak rynek rośnie. Teraz wejdźmy może tak trochę bardziej personalnie, prywatnie, z kim działasz i dlaczego taki podział, jak wam to wychodzi, bo wiem, że często osoby, które myślą o tym, żeby działać w nieruchomościach, mają jakiegoś wspólnika, partnerkę, partnera i rozważają działanie wspólnie.
Ja działam od 3 lat, można powiedzieć, ze swoją partnerką Mariką i w zasadzie dosyć dobrze nam to wychodzi. Dosyć dobrze, wychodzi nam to bardzo dobrze, natomiast czasami są różne nieporozumienia między nami, ale wypracowujemy procedury, sposób komunikacji taki, żeby po prostu oddzielać życie prywatne od biznesowego. Też uczymy się wzajemnie jakby zarządzać swoim czasem nawzajem, to jest też dosyć trudne, ale widzimy też, jak to wzbogaca. Już pomijając techniczne rzeczy, że Te mieszkania się szybciej sprzedają, gdzieś tam Marika ma też grono swojej jakby społeczności, które przynosi okazje inwestycyjne, to przede wszystkim fajne jest to, że możemy wspólnie jakby rozwijać biznes. Ona się już pomijając dla mnie najlepszą rzecz, że zbiera ze mnie rzeczy, których ja nie cierpię robić. No to jest dla mnie, kiedyś to ja byłem sobie żeglarzem, sterem i okrętem, chyba tak to się <laughs> mówi, czyli wszystko dosłownie. Przynosiłem perełkę, tak, użerałem się z ekipą, dla mnie to były nieskończone lata, po prostu te remonty wiecznie niekończące się. Później sam aranżowałem i nigdy to nie jest tak, że my jako mężczyźni zaaranżujemy tak samo jak kobiety, a później jeszcze do tego sprzedawałem i tak te flipy były i męczące, i dużo mniej rentowne. Od kiedy podzieliliśmy się na pół i Marika zdjęła ze mnie część obowiązków, no to widzimy, jak ten biznes rośnie, ile mieszkań ja mam teraz, ile ona ma aktualnie i jak to wygląda, jak to pęcznieje. Oprócz tego dobieramy wirtualną asystentkę do odbierania telefonów i do zarządzania, na przykład w moim przypadku kalendarzem. I mamy oprócz ekip remontowych konserwatora, który też nam gasi pożary jakby, nie? To jest taki nasz mikrozespół, dzięki którym możemy to wszystko ogarniać.
A jakbyś miał takiego tipa dać właśnie, jak to z kim działam, uprościć sobie taki, co u Ciebie zadziałało najlepiej? No bo zakładam, że są jakieś takie właśnie to oddzielenie życia prywatnego od biznesowego, to chyba jest takie najtrudniejsze, nie?
Nie mam tutaj złotych porad, bo my często tutaj przenosimy życie biznesowe do prywatnego jednak, staramy się to gdzieś naprawić, ale ja myślę, że dużo daje na przykład sposób komunikacji.
Mhm.
Mamy swojego ClickUpa, to jest aplikacja typu Nozbe, Jira do zarządzania zadaniami i tam staramy się wyczerpać wszystkie tematy po to, żeby jakby doprecyzować je i nie mieć konieczności rozmawiania o tym w domu. No to jest coś takiego, że po pierwsze zmusza nas do jakby wylewania myśli w sposób sprecyzowany, konkretny, żeby nie być jakby wylewny, bo ludzie lubią często za dużo rozmawiać przez telefon. I z drugiej strony w zasadzie jak tutaj mamy odfajczone wszystkie rzeczy z zadań bieżących, no to ułatwia to później ten work-life balance po godzinach, tak? Już jeżeli tutaj mamy wszystko wyczerpane, opisane, każdy wie, co ma robić, to nie musimy do tego wracać po godzinach i doprecyzowywać.
Pomówmy o błędach. Jaki błąd numer 1 kosztował Cię najwięcej? Czy był jakiś taki numer 1, czy to jest jakaś seria błędów? Co to jest?
Myślę, że takim błędem moim z perspektywy czasu i tego, co mi dało szkolenie u Was, to właśnie było podejście, że muszę zdobyć mieszkanie 50% poniżej wartości ceny, żeby móc je wyremontować i jeszcze mi się to musi zwrócić. Tak, czyli każde mieszkanie musiałem wyremontować. Gdybym ja znał tą metodykę waszą, że są flipy posprzątane, że są flipy odświeżone, że jest sourcing i tak dalej, całą tą drabinkę wcześniej, to myślę, że byłbym w zupełnie innym miejscu. Myślę, że tych flipów byłoby więcej na koncie, no ale ja jestem też otwarty mimo tego doświadczenia i gdzieś tam lepiej teraz niż później ta informacja do mnie dotarła, ten sposób postrzegania w ogóle inwestowania w nieruchomości. I to jest takie, jak kiedyś przeczytałem książkę i to było, <laughs> zapaliła się lampka, tak jak pojechałem na wasze szkolenie, zapaliła się druga lampka.
Są osoby, które działają na przykład na rynku już 10 lat albo 15 lat, flipują i tutaj się mówi, wiesz, fliperzy starej daty, którzy oni nie potrzebują więcej wiedzy, oni nie muszą, oni wszystko wiedzą, przecież robią to od 15 lat. A są też osoby, które wchodzą, takie młode przecinaki, działają 2 lata na rynku, robią kilkadziesiąt transakcji już jakim cudem, nie? I takim cudem, że jeżeli my mamy w tym momencie, nie wiem, gdzieś z 1700 absolwentów, każdy zrobi chociaż jednego flipa w ciągu roku, to my nabywamy doświadczenie z 1700 flipów rocznie. To pewnie ani ja, ani ty, my w życiu nie zrobimy 1700 flipów, a my to robimy rocznie i to jest po prostu doświadczenie, które jest niebywałe, jak dużo wiedzy i takich niuansów można zebrać, zbierając to po prostu od wszystkich osób, które mamy w grupie.
Tak.
Pomówmy teraz o umiejętności numer 1, która wpłynęła na twój sukces, no i tak naprawdę bardzo dobre liczby.
U mnie tą jedną umiejętnością to jest, nie wiem czy umiejętność, ale konsekwencja w wyszukiwaniu perełek. Ja się tym zajmuję od początku, od tych 8 lat do dzisiaj. W zasadzie uczę się flipów codziennie od nowa. Nigdy nie wiem, skąd okazja do mnie trafi, więc staram się robić jak najwięcej rzeczy bardzo konsekwentnie. Dostałem nieskończoną ilość zlewek, nieskończoną ilość odmów, nieskończoną ilość też tak naprawdę negocjacji podjąłem. Dużo też nie wyszło i cały czas mi nie wychodzi. Ale wydaje mi się, że to umiejętność, trudno tak jak mówię, nazwać to umiejętnością, ale ta konsekwencja w podejmowaniu rękawicy i wychodzenia do kolejnych mieszkań.
Czyli niezwykłością jest to, że robisz zwykłe rzeczy, ale przez niezwykłą ilość czasu.
I staram się je konsekwentnie też ulepszać, nie? Tak właśnie jak przyjeżdżam do Was na zjazdy absolwentów, to Patryk coś podpowie, Kuba coś podpowie, zwykłe wydaje się ulotki. Dzięki Kubie Węgrzynowi, którego pozdrawiam, no robiłem do tej pory ulotki, na które dzwoniły 3, 4 osoby, 5, dzięki niemu, <laughs> on się o tym pewnie dopiero dowie, do tej pory dzwonią mi telefony, nie? Mała zmiana, mały networking, powiedział mi zrób tak, tak, tak i tak i zobaczymy. Tak więc ulepszanie też tych małych rzeczy.
No tak, tylko że jeżeli nie byłbyś konsekwentny, nie robiłbyś tego cały czas i nie myślałbyś o tym, żeby to poprawiać, to albo byś nie robił tego wcale, albo robiłbyś to po staremu i po prostu po pewnym czasie no, pewne rzeczy się opatrzyły. Wiesz co, sama zmiana, Michał, ci powiem, u nas zauważyliśmy, że mając jeden standard, na przykład ulotki, on działa przez x czasu, ale po pewnym czasie się już opatrzył, zmieniasz to i nagle, mimo że ulotka nie stwierdziłbyś, że jest lepsza, no to jednak działa na nowo, a jeżeli jeszcze jest lepsza, no to tu się dzieje pięknie.
Tak. Tak.
Teraz może tak trochę zaskoczę, bo tego nie planowaliśmy, ale takie jedno zdanie, które używasz sprzedażowo, negocjacyjnie podczas pozysku mieszkań, bądź takie jedno motto, którym się kierujesz.
Jeżeli kupuję, czy sprzedaję?
Chodzi mi o taką rzecz, że jakbyś miał powiedzieć, tak spojrzeć na siebie z góry, z boku, że masz taką jedną rzecz, która naprawdę dała ci najlepsze efekty, a tu mówimy o czymś prostym. Na przykład jak, wiesz, zdanie negocjacyjne od Wojtka Woźniczki, ile tak realnie za to mieszkanie, no to ono mi zarobiło pewnie już setki tysięcy, jeżeli nie milion. A może być też motto, jeżeli masz jakieś motto, też jestem ciekaw, a dlatego z zaskoczenia o to pytam, bo czasem jest taki przypływ i mówisz coś, czego byś nie zaplanował.
Okej. Bo od razu się rzuca na usta, ile tak realnie. Ale może motto, bo tych technik tam przy rozmowach w jedną czy w drugą stronę negocjacyjnych to jest sporo.
Mhm.
No mi zawsze daje dużo takie motto, nie święci garnki lepią. To wynika gdzieś z przekonania właśnie sprzed paru lat. Pamiętam jak zaczynałem, że kurczę, ty nieruchomości, przecież do tego trzeba mieć pieniądze, do tego trzeba mieć, ja byłem słaby z matematyki, że do tego trzeba mieć kalkulator w głowie, budownictwo, remonty, do tego trzeba wiedzę techniczną, nie? I to mi wtedy tak, nie święci garnki lepią, nie? Czyli nie trzeba mieć jakiejś wiedzy fachowej, żeby zacząć. I zaczynałem, nie? I do tej pory gdzieś tak to za mną chodzi, że kurczę, jest piątek, widzę fajną okazję, ale pewnie już tam było kilkudziestu fliperów, to już pewnie nieaktualne, to może nie zrobię tego, nie? I napędzają mnie te właśnie jedno, znaczy właśnie to konkretnie motto, gdzieś mi tam pomaga, słuchaj, nie święci garnki lepią, przypomnij sobie, jak było kiedyś, wstań, zadzwoń, leć do gościa i zobaczymy, co z tego wyjdzie. I takie otwarte nastawienie mi dużo pomaga, do tego otwartego nastawienia mi często pomaga też to motto.
Pamiętam taką sytuację. Wpada ogłoszenie z monitera i gdzieś na nie patrzę, ono już minęły 2 dni. I mówię, a to nawet nie dzwonię, bo to była taka petarda, że nawet mówię, nie ma sensu dzwonić po 2 dniach, to na 100% nieaktualne, nie? I nie zadzwoniłem, nie zadzwoniłem, a mówię, dobra, spróbuję, nie? I dzwonię gdzieś tam po tym trzecim dniu i nagle się okazuje, że to jest dalej aktualne, co więcej, praktycznie nikt nie zadzwonił. I to był taki, nie wiem, jakiś dłuższy weekend czy coś. I okazało się, że dokładnie każda osoba, która działała i potencjalnie w moim mieście była zainteresowana takim czymś, pomyślała po tych jednym, dwóch dniu, że to jest dokładnie to samo, a już na pewno jest nieaktualne. To było za dobre, żeby było prawdziwe i sobie właśnie tak machnąłeś ręką. A nigdy nie ma sensu mówić, a nie da się, tylko trzeba spróbować, tak jak powiedziałeś. Świetna sprawa, no.
Z nastawieniem dla samego spróbowania, to mi też dużo daje, nie? Nie idę kupić nieruchomości, tylko idę zobaczyć, co się stanie.
Mhm. To też nastawienie, czyli no, dostaniesz nie, to trudno, nic się nie zmieniło w twoim życiu. I tak nie miałeś tego mieszkania, a najwyżej je będziesz miał.
Jasne.
Słuchaj, Michał, jeżeli ktoś by zastanawiał się nad szkoleniem u nas, ma wątpliwości, co byś mu powiedział?
Powiedziałbym mu, żeby wybrał właśnie wasze szkolenie, ponieważ jest naprawdę, naprawdę dopracowane. Dopracowane. Zostaje masterclass, który jest dla mnie złotem. Ja się tak uczepiłem tego masterclassa, bo to jest coś, co zostaje z nami, coś, do czego można wracać. Jak jedziemy na szkolenie, to dwudniowo ono jest intensywne, ktoś coś powie, my tego nie wyłapiemy, ale nie mamy świadomości, że to akurat zadziała. Filip, ty dużo właśnie razem z Kamilem przedstawiacie case'ów, które po prostu odtwarzacie jeden do jednego jakby rozmowy, są checklisty i to jest złoto w czystej postaci. Gdybym miał komuś polecić szkolenie do flipowania, to bez mrugnięcia okiem Flipy 2.0. Jeżeli chodzi o masterclass i networking, to jest też wartość dodana super.
Cieszę się. Pomówmy o historiach, bo na pewno w twojej karierze wydarzyło się masa ciekawych rzeczy, śmiesznych, nietypowych, dziwnych. Masz coś, co chciałbyś nam opowiedzieć?
Myślałem o tym, ja mam dużo historii, tylko one nie bardzo się nadają do powtórzenia, ale rozmawiałem też z Mariką i tak myślę, żeby jej to trochę oddać i to jest też historia w kontekście tego, co ty przed chwilą powiedziałeś, że mając za sobą 50 flipów, tacy starzy fliperzy mówią, co ja już tam wszystko wiem, nie będę się douczał i przyznam się teraz, że tak samo pomyślałem.
Okej.
Obejrzeliśmy osobno, Marika, szkolenie z tobą, to takie sobotnie, całodniowe. Ja obejrzałem całodniowe i sobie tak myślę, kurczę, jaka fajna strategia, nie? Że nie wszystko trzeba remontować. Ale tak pomyślałem, no ale to tyle pracy włożyliśmy już, te ekipy remontowe mamy obeznane i Marika trochę mnie tak podszczypowała, no dobra, no ale to może będziemy robili więcej. Może będziemy gdzieś tam potrafili lepiej te perełki wynajdywać i sprzedawać trochę mniejszym nakładem pracy. I mówię, nie, no przecież ja już jestem po tylu szkoleniach i tak dalej, tyle mamy tych mieszkań, może nie. Jeszcze jak zobaczyliśmy cenę, ja jak zobaczyłem sobie pomyślałem, tyle dzisiaj na pewno nie dam. I Marika powiedziała, to ja ci kupię. I tak się stało, nie? I nagle ona mnie wysłała na to szkolenie. Ja byłem przygotowany, byłem jakby do przyjęcia tej strategii. Ja wiedziałem, że jest coś, o czym nie wiem, ale nie chciałem za to aż tyle wtedy zapłacić, bo wydawało mi się to mimo wszystko nadal drogie. Dzisiaj nie żałuję ani złotówki, zwłaszcza że to nie moja złotówka, ale oboje jesteśmy zadowoleni ze szkolenia, nie?
Aha.
Więc moją historią jest właśnie to, że Marika mi to gdzieś zafundowała i dzięki temu tak teraz też prężnie funkcjonujemy, nie? Udało mi się przeskoczyć, tak jak mówię, z 6, tam 7 może flipów, jak był dobry okres, do tych 10. W przyszłym roku spróbujemy 20, nie? I to dzięki właśnie tej strategii, którą ona tak naprawdę zainicjowała, bo u mnie się włączył właśnie ten taki stary flipper, który już wszystko wie.
Mhm.
To może ja tutaj dodam, bo faktycznie miałem w życiu kilka takich różnych konsultacji, też jakichś szkoleń, które pokupowałem. I wyobraź sobie, że tak najbardziej mnie uderzyło czasem, że spojrzenie kogoś z boku albo zaproponowanie czegoś innego, co my możemy u siebie wdrożyć, to wcale nie muszą być nawet 3 dni szkolenia, że jeżeli, no bo patrz, jeżeli ja bym ci powiedział jedno zdanie typu Michał, zaufaj mi, te ulotki, jak będziesz je roznosił przy okazji tego, że gdzieś będziesz i ty byś to wdrożył i byś to zrobił, to czy było to warte ceny szkolenia? Skoro kupiłeś, no dokładnie, nie?
Oczywiście.
I pamiętam, kupiłem jedno szkolenie i gratisem do tego były konsultacje. Nie, gdzie? Gratisem były konsultacje, tak, ale zanim można było dołączyć, to trzeba było jeszcze porozmawiać przez telefon z prowadzącym, czy on uzna, że to jest produkt dla nas. I mówię, w sumie czemu nie? I wyobraź sobie, że ja na tych konsultacjach dostałem jedno pytanie, na które sobie odpowiedziałem, które sprawiło, że zrobiłem jedną rzecz lepiej i podczas konsultacji, które były bezpłatne i wcale nie musiałem kupować szkolenia, już mi się ono zwróciło, jeszcze go nie kupiłem, a kupiłem jeszcze tylko dlatego, mówię, dobra, no to w sumie skorzystałem z tych konsultacji, które i tak były bezpłatne, ale tak bardzo, że stać mnie na to, żeby sobie to kupić, a tam jeszcze było więcej.
U nas było trochę też podobnie, że pierwszego brudaska jeszcze zrobiliśmy przed płatnym szkoleniem, ale tak jak mówię, mnie interesują te niuanse, szczegóły, nie?
Mhm.
Ale to, tak jak mówię, miałem opór, żeby pojechać na kolejne szkolenie, bo myślałem, że już <laughs> że wiemy wszystko, a skoro trzeba robić brudne flipy, to wystarczy zrobić zdjęcie telefonem, wystawić do internetu i na pewno tak to działa. Się okazuje, że jednak te flipy posprzątane też trzeba umieć robić i tego się fajnie u was uczy.
No tak. Powiedz, czy jest coś jeszcze, o co nie zapytałem, a na pewno chciałbyś tutaj rozszerzyć?
Tak, może, że przerobiłem już licytacje komornicze, przetargi i generalnie najfajniej się teraz sprawdzają negocjacje dzięki temu, co obejrzałem u was na masterclassie, po prostu na rynku wtórnym. Nie trzeba czekać 8 miesięcy na prawomocne przesądzenie u komornika, żeby wyciągnąć w fajnych pieniądzach nieruchomości.
Nie, no to pełna zgoda, że w momencie, jeżeli masz małe źródełko, no nie oszukujmy się, że licytacje komornicze czy czekanie na przetargi, no to jest małe źródełko, ono od czasu do czasu jest fajną wisienką na torcie do tego, co robimy, ale jeżeli my nie potrafimy działać na rynku, który jest najszerszy, czyli tutaj mowa o rynku wtórnym, tudzież nawet pierwotnym, ale takim rynku, który każdego dnia prezentuje Ci nowe możliwości, no to trochę stoisz w miejscu. No chyba że chcesz pracować dalej na etacie, prowadzić biznes i od czasu do czasu wybrać się na przetarg, spoko. Ale jeżeli chcesz przejść na full time, tak jak wy teraz macie, to zdecydowanie trzeba mieć wiele źródeł. Dobrze o tym wspomniałeś, bo to jest, często tym się zapomina i ludzie mają taką tendencję do skupienia się tylko na jednej rzeczy. Jedno źródełko, a jak ono wysycha, to mówią, to już nie działa.
Dokładnie, dokładnie tak jest. Też myślę, że te dodatkowe licytacje i przetargi to jest wisienka na torcie. Warto mieć to z tyłu głowy, że warto pójść, ale nie zapatrywać się na to jako jedyne źródło pozyskiwania nieruchomości.
Otóż to. Dzięki Ci, Michał, za miło spędzony czas. Mam nadzieję, że wyciągnęliście z tego wywiadu sporo ważnych informacji. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to więcej materiałów znajdziesz na filipkowarski.pl i koniecznie obserwuj ten podcast. Do usłyszenia.